Cześć, witam wszystkich, z tej strony Rekinek, Pucharek Towarzysz Broni i tutaj będziemy atakować wspólnie z naszym towarzyszem, partnerem lub kolegą z kooperacji, bo tylko w ten sposób możemy zdobyć ten pucharek. Będziemy atakować um, strażnicę i tutaj musimy wejść do sesji lub być zaproszeni przez naszego znajomego, bo musimy grać jako Hurk, czyli ten jego taki kolega w grze, także właśnie na tym właśnie polega zdobycie tego pucharka. Także wystarczy, że wspólnie z naszym przyjacielem rozwalimy jedną, rozwalimy, przemniemy jedną strażnicę. Tutaj jak widzicie, ja tu akurat używałem ognia, co było bardzo efektywne w zabijaniu akurat wrogów i też przydało mi się do innego pucharka za pięćdziesiąt podpaleń. Także jak widzicie, nie jest to nic trudnego, tylko po prostu trzeba zagrać w kooperacji u znajomego. Także mam nadzieję, że Wam się podobało. Ja już Wam dziękuję i do zobaczenia następnym razem. A pamiętajcie, żeby subskrybować, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Hej!